Miło mi Was widzieć. Dzień przed Mikołajkami. Co prawda nie ma śniegu, trochę mglisto. Ja poprawiam sobie humor kawą w filiżance, w pięknym kubku od Asi Dębińskiej, także polecam i kawę, i Asię. I polecam w ogóle mieć dobry humor, niezależnie od tego, czy pada śnieg, czy nie. Dla tych, co widzą mnie po raz pierwszy, nazywam się Małgorzata Jędrzejczyk, jestem akredytowanym coachem International Coaching Federation i obecnie moim głównym zajęciem zawodowym są sesje coachingowe 1 na 1, które prowadzę w gabinecie na warszawskim Ursynowie albo online. W mediach społecznościowych natomiast prowadzę profile, które, mam nadzieję, <laughs> dodają trochę kobietom odwagi do działania, pomagają im uwierzyć w siebie, motywują, inspirują do zmiany, pokazują, że można inaczej, że w każdych okolicznościach da się wziąć odpowiedzialność za swoje życie, bo tak naprawdę o tym jest coaching. To jest kolejny live z mojego zaplanowanego cyklu live. Zorganizowałam je po to, żeby dać się trochę lepiej poznać w formule na żywo, żeby pokazać mój coachingowy punkt widzenia na pewne sprawy, jakieś inspiracje, motywacje, przemyślenia, z którymi nie zawsze się trzeba zgadzać, a wręcz czasami dobrze jest się nie zgadzać. I wymyśliłam sobie, że te live'y ułożę alfabetycznie, także to są tematy od A, dzisiaj jesteśmy na I. I w większości tematy na te live'y pochodzą od Was, od moich obserwujących, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna. I nagrania wszystkich poprzednich live znajdują się na moim kanale YouTube, także jeśli ktoś chce, zachęcam do słuchania, obejrzenia. Na I było dużo propozycji, to jest trzeci live, trzeci i ostatni live na literę I. Dzisiaj będzie o irytacji. Irytacja, czyli trochę gniewu, trochę zdenerwowania. Ja się od razu spytam, po co się irytować? Po co się irytować? Akurat teraz wspólnie z koleżanką organizujemy wyzwanie dotyczące stoickiego spokoju na podstawie książki Brigitte Delaney Zachowaj spokój, stoicyzm w praktyce na dzisiejsze czasy. I tam jest taki test na dychotomię kontroli. Ja już mówiłam o tym trochę w zeszłym tygodniu, ale myślę, że warto przypomnieć. Otóż przed podjęciem jakiegokolwiek działania, jakiejkolwiek decyzji, gdyby, nie wiem, chociażby pytanie, czy powinnam się przejmować. Stoicy zadawali sobie pytanie, czy to wynika z mojego charakteru albo wiąże się z moimi reakcjami i działaniami i tym, jak traktuję innych. Jeśli odpowiedź brzmi tak na któreś z tych pytań, to znaczy, że masz kontrolę nad tym czymś i możesz podjąć jakieś działanie. A jeżeli nie, no to nie masz kontroli I nie ma sensu się denerwować ani irytować, bo to po prostu nic nie da. Jeśli coś ci irytuje, pierwsze pytanie, po co się irytować? Po prostu po co się irytować? Jeśli masz nad tym kontrolę, to po prostu zrób coś. A jeśli nie, no to po prostu zastanów się, co to robi w twoim życiu. Pozostaje ci to po prostu zaakceptować. Zawsze ogólnie, jak mówię o czymkolwiek, zawsze mnie zadziwia, że jakiegokolwiek tematu się nie tknę, o czymkolwiek nie mówię, to wszystko sprowadza się do danej określonej osoby, do jej odpowiedzialności za jej własne życie, do jej decyzji, jej działań. No i generalnie wszystko się zgadza, bo dokładnie o tym jest coaching. Bo zobacz, jeśli coś ci irytuje, już zostawmy na chwilę tą emocję samą w sobie, tak? Jeśli coś ci irytuje, to <coughs> irytacja nie jest jakąś ogólnie przyjemną emocją, my tego nie bardzo chcemy, tak? I teraz zobacz, w ogóle zastanów się, co to robi w twoim życiu. Jeśli da się to jakoś wyeliminować, no to to zrób. Jeśli się nie da tego wyeliminować, to zastanów się, czy da się coś z tym w ogóle zrobić. A jeśli nie da się ani tego wyeliminować, ani zrobić czegokolwiek, to zastanów się, co to w ogóle robi w twoim życiu i pozostaje ci to po prostu na spokojnie zaakceptować. Pytanie, skąd wziąć ten spokój, no to już oczywiście inna historia, ale i tak wszystko sprowadza się do tego, że to ty jesteś odpowiedzialna czy odpowiedzialny za swoje życie, za swoje decyzje. I teraz wracając już do irytacji jako emocji. Emocja emocją, irytacja irytacją. Po prostu to wszystko minie. Jeśli nie da się tej emocji pewnie wystarczająco jakiejś tam myśli, uwagi, ale warto, jeszcze raz powtórzę, zadać sobie pytanie, jeśli coś ci irytuje często, no to w ogóle po co to jest w twoim życiu? I może to jest właśnie po to, żeby coś z tym zrobić. Może po to jest właśnie ta emocja. Cokolwiek. Albo wyeliminować, albo cokolwiek z tym zrobić, albo po prostu zaakceptować. Jest taka definicja emocji, która mówi, że emocje to jest jakaś reakcja w ciele połączona z myślą. Czyli w skrócie, to jak myślisz, wpływa trochę na twoje emocje. No i to nie chodzi o jakąś kontrolę emocji, tylko po prostu o to, jak przyjmujesz pewne fakty. No bo wychodzi dwie osoby na przykład na zewnątrz, pada deszcz. Jedna się ucieszy, bo ma na przykład, nie wiem, ogródek i chce, żeby deszcz podlał roślinę, a druga nie znosi deszczu i ma jakieś tam małe dzieci do ubrania, które też nie lubią deszczu. Załóżmy. I te dwie osoby będą miały zupełnie inne emocje jeśli zobaczą, że pada deszcz. To taki podstawowy przykład. Ale znowu, pałeczka jest w twoich rękach, bo to ty decydujesz, jak myślisz. Ty decydujesz, jakie są twoje przekonania na temat jakichkolwiek rzeczy i myśli możesz zmieniać. Jest taka badaczka, Jill Bolte Taylor na Uniwersytecie w Harvardzie i ona twierdzi, że wywołanie emocji, wydzielenie substancji chemicznych do krwi odpowiedzialnych za te emocje, no nie wiem, stres to kortyzol, tak? To chyba wszyscy kojarzą, i rozładowanie emocji zabiera maksymalnie 90 sekund. I ta Taylor mówi, że, zacytuję to dokładnie, w ciele zachodzi 90-sekundowy proces chemiczny. Po tym czasie każda pozostała reakcja emocjonalna jest po prostu decyzją osoby, która decyduje się pozostać w tej pętli emocjonalnej. Czyli po prostu to jest twoja decyzja. 90 sekund na irytację czy dowolną inną nieprzyjemną emocję to nie jest dużo. Da się przeżyć. Da się przeżyć, jeśli oczywiście <laughs> tej emocji pozwolimy wybrzmieć. Natomiast wracając, jeśli nie musisz się irytować, no to po co? No to jest ta twoja decyzyjność, ta twoja działka, co z tym możesz zrobić. No i to stwierdzenie pani Taylor trochę osadza w chwili obecnej i uczy tak brania tych wszystkich emocji na bieżąco. Mam wrażenie, że jest bardziej przydatne do tych nieprzyjemnych emocji, bo ich się szybciej chcemy pozbyć. Jest trochę też przeciwwagą tego krążącego po internecie twierdzenia Freuda, że niewyrażone emocje nigdy nie umierają i mogą powrócić w gorszej formie. Pewnie mogą, pewnie słowem klucz jest tutaj to niewyrażone, ale też to daje taką nadzieję, że tak naprawdę ta słynna, czasem się mówi, ja nie kontroluję się emocji, tak, ale można kontrolować myślenie. To słynne takie wracanie do tych wydarzeń, które wywołały jakąś silną emocję, a te wydarzenia już dawno minęły, się powoduje tkwienie w tej pętli emocjonalnej, o której mówi pani Taylor. I tak naprawdę to do niczego nie prowadzi. To jest ta ruminacja, o której też pisała Deborah Smith w swojej książce. To nie ma najmniejszego sensu. Po prostu nie ma najmniejszego sensu. Czyli podsumowując już o tej irytacji w jednym zdaniu, jeśli coś ci irytuje, okej, możesz podejść do tego, tak jak pani Taylor pisze, 90 sekund będzie po tej emocji. Natomiast warto się zastanowić w ogóle, po pierwsze, co to robi w twoim życiu? Czy da się to wyeliminować? A jeśli się nie da tego wyeliminować, to co możesz z tym zrobić? A jeśli już nic nie możesz z tym zrobić, to pozostaje ci to na spokojnie zaakceptować. Pamiętając, że Z emocjonalnego punktu widzenia ta irytacja, każda inna nieprzyjemna emocja będzie trwała 90 sekund, jeśli nie dasz jej odpowiedniej uwagi i nie będziesz wpadać w tą pętlę emocjonalną, jak już to wydarzenie nieprzyjemne się skończy. No i to swoją drogą tyczy się też wszystkich nieprzyjemnych emocji. Myślę, że o tej pani Taylor i o tych 90 sekundach na profilu się jeszcze znajdzie pewnie jakiś post. Tak czy inaczej, 90 sekund da się wytrzymać nawet irytację. I to tyle chyba o irytacji. Tyle, co ja bym chciała powiedzieć. Mógłbym tylko jeszcze dodać, że tak bardziej ogólnie nie ma powodu w tym świecie, w którym my żyjemy, kiedy mamy tyle możliwości wyboru, żeby wybierać sytuacje bądź ludzi, którzy wywołują w nas nieprzyjemne emocje. Znaczy, nieprzyjemne emocje oczywiście miną, natomiast po co sobie fundować coś takiego? Wybierajmy i ustalajmy tak priorytety w życiu, żeby po prostu tych nieprzyjemnych emocji było jak najmniej. No i to jest ta odpowiedzialność za życie, ta odpowiedzialność wyboru. To jest to, o czym tak naprawdę jest coaching i to jest takie oddanie sprawczości, że możesz zmienić myślenie, możesz zmienić sytuację, możesz zmienić ludzi w swoim życiu. Generalnie chodzi o to, żeby tak w pełni uwierzyć, że da się coś z tym wszystkim zrobić. No i to chyba tyle. Życzę Wam miłego dnia, dobrych Mikołajek jutro i widzimy się już po nowym roku. Do zobaczenia. Pa, pa.